Amerykańskie okręty wojenne atakują cele na wodach Wenezueli. Ameryka Łacińska pierwszy raz od dekad stoi na krawędzi zbrojnej konfrontacji. Dla wielu to tylko kolejna zła wiadomość dla Wenezueli. Kraj niegdyś znany z bogactwa naftowego jest dziś znany z biedy, przestępczości i dyktatury. Ale jak jeden z najbogatszych krajów na półkuli stał się państwem upadłym i dlaczego jest w konflikcie ze Stanami Zjednoczonymi? Jak odkryjemy w tym filmie, te dwie rzeczy to dwie strony tej samej monety. To kwestia globalnego zasięgu zorganizowanej przestępczości. Początki karteli wenezuelskich wiążą się bardziej z ropą naftową niż kokainą, bo zanim kartele przejęły władzę, to ropa naftowa zbudowała system, który pewnego dnia miał przejąć kontrolę. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku Shell, wcześniej Royal Dutch Shell, odkrył złoże ropy w basenie Maracaibo na północnym zachodzie Wenezueli. Złoże wydobywało prawie dziesięć tysięcy baryłek dziennie, co wtedy było niezwykłe. W ciągu następnych kilku lat około sto zagranicznych firm zaczęło wydobywać ropę naftową w Wenezueli. W latach dwudziestych dwudziestego wieku produkcja ropy naftowej w Wenezueli gwałtownie wzrosła pod rządami dyktatora, generała Juana Vicente Gómeza. Do tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku Wenezuela wytwarzała sto trzydzieści siedem milionów baryłek ropy rocznie. To sprawiło, że kraj stał się wtedy drugim największym producentem ropy po Stanach Zjednoczonych. W latach trzydziestych ropa to ponad dziewięćdziesiąt procent eksportu Wenezueli, co uczyniło ją państwem naftowym. dziewięćdziesiąt osiem procent wydobycia ropy w Wenezueli kontrolowały zagraniczne firmy Gulf, Royal Dutch Shell i Standard Oil. Wenezuelscy przywódcy wprowadzili przepisy, które nakazują tym firmom przekazywać połowę dochodów z ropy rządowi. Przykładem jest ustawa o węglowodorach z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Po pięciu latach dochody rządu wzrosły sześciokrotnie. Do tego czasu Wenezuela zmagała się z odłączającymi się wojskowymi dyktaturami. Kraj wybrał pierwszy stały demokratyczny rząd dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Partie polityczne uzgodniły proporcjonalny podział zysków z ropy, by zapobiec dyktaturze. To sprawiło, że niemal wszystkie zyski z ropy trafiły do rządu. Do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Wenezuela stała się członkiem założycielem Organizacji Krajów Eksportujących Ropę Naftową Organizacji Krajów Eksportujących Ropę Naftową. Ta grupa obejmowała większość krajów Zatoki Perskiej, a także Ekwador, Nigerię i inne kraje afrykańskie. Organizacja Krajów Eksportujących Ropę Naftową ustalała ceny i zwiększała kontrolę członków nad ich przemysłem naftowym. W tym czasie Wenezuela założyła pierwszą państwową spółkę naftową, Wenezuelską Korporację Naftową. Podniosła podatek dla zagranicznych firm naftowych z pięćdziesięciu procent do sześćdziesięciu pięciu procent.
Lata siedemdziesiąte były szczytem potęgi Wenezueli dzięki jej ropie naftowej. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku z powodu embarga Organizacja Krajów Eksportujących Ropę Naftową nałożonego na zwolenników Izraela podczas wojny Jom Kippur ceny ropy wzrosły czterokrotnie. To uczyniło Wenezuelę najbogatszym krajem Ameryki Łacińskiej pod względem produkt krajowy brutto na mieszkańca. W ciągu dwóch lat przyniosło to państwu dziesięć miliardów dolarów. To nieuchronnie spowodowało szerzącą się niegospodarność i niekontrolowaną korupcję. Pokusa była po prostu zbyt wielka, by ją zignorować. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dwa tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem sprzeniewierzono niemal sto miliardów dolarów. Korzystając z tej naftowej hossy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, prezydent Carlos Andrés Pérez zdecydował się znacjonalizować przemysł naftowy. Stworzył państwową spółkę Petróleos de Venezuela, spółka akcyjna, czyli Petróleos de Venezuela, spółka akcyjna Petróleos de Venezuela. Sociedad Anónima przejęła pełną odpowiedzialność za poszukiwanie, wydobycie, rafinację i eksport ropy naftowej z kraju. Petróleos de Venezuela, Sociedad Anónima mogła współpracować z zagranicznymi firmami, lecz musiała zatrzymać minimum sześćdziesiąt procent zysków. Była to spółka państwowa, lecz działała jak firma z minimalnymi regulacjami. W końcu na początku lat osiemdziesiątych wenezuelski sen runął. Podobnie, podobnie jak ceny ropy. Nagły spadek cen ropy mocno osłabił wenezuelską gospodarkę, uzależnioną od tego surowca, a inflacja gwałtownie wzrosła. Zadłużyła się, kupując zagraniczne rafinerie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym prezydent Pérez uzyskał umowę ratunkową z Międzynarodowy Fundusz Walutowy. Ta umowa obejmowała bardzo niepopularny pakiet oszczędnościowy. To spowodowało przemoc i zamieszki na ulicach. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Hugo Chavez, oficer wojskowy, bezskutecznie próbował dokonać zamachu stanu, ale zyskał ogólnokrajową sławę. Chavez przez lata dziewięćdziesiąte korzystał z popularności i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku został prezydentem Wenezueli. Na platformie socjalistycznej ogłosił nową socjalistyczną rewolucję boliwariańską. Chavez obiecał w kampanii przeznaczyć bogactwo ropy Wenezueli na zwalczanie ubóstwa i nierówności. Jego boliwariańska polityka była kosztowna, ale zmniejszył ubóstwo o dwadzieścia procent. Wówczas jego rząd podjął działania, które ujawniły spadek produkcji ropy w Wenezueli. Produkcja ropy w Wenezueli osiągnęła szczyt pod koniec lat dziewięćdziesiątych i na początku dwa tysiące, a potem zaczęła spadać. Chavez zwolnił tysiące pracowników Petróleos de Venezuela, Sociedad Anónima, za strajk w latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące trzy. Ten krok wyeliminował kluczowych doświadczonych techników, poważnie uszkadzając zdolności produkcyjne Petróleos de Venezuela, Sociedad Anónima. Dodatkowo, do dwa tysiące piątego roku Chavez zaczął dzielić się bogactwem naftowym swojego kraju z innymi socjalistycznymi państwami w regionie, takimi jak Kuba. To stało się znane jako Sojusz Petro-Caribe.
Tak więc przez cały długi okres prezydentury Hugo Cháveza rezerwy ropy naftowej Wenezueli malały. Wynikało to z rozdawania ropy i ograniczenia własnego wydobycia. Jednocześnie jego rząd zwiększył zadłużenie, a dług narodowy prawie się podwoił. Jednak Chávez pozostał bardzo popularny wśród klasy pracującej. Wykorzystał swoją popularność, aby rozszerzyć uprawnienia prezydenckie. Stał się populistą, zbliżając się do autorytaryzmu, zlikwidował limity kadencji prezydenta, przejął Sąd Najwyższy i represjonował prasę. Znacjonalizował wiele prywatnych firm krajowych i zagranicznych. Znacjonalizował projekty naftowe ExxonMobil i ConocoPhillips. Teraz, w dwa tysiące trzynastym roku, Hugo Chávez zmarł, a jego następcą został Nicolás Maduro. Wszystkie zmiany z czasów Cháveza pozwoliły Maduro powoli ustanowić dyktaturę. W dwa tysiące czternastym roku ceny ropy znów spadły, co osłabiło gospodarkę Wenezueli. Tym razem było gorzej niż w latach osiemdziesiątych. Od prawie dziesięć lat Wenezuela rozdaje ropę i produkuje jej coraz mniej. Dodaj do tego sankcje Stany Zjednoczone Ameryki, które jeszcze bardziej pogłębiły kryzys. Odkąd Chávez zaczął przekazywać ropę Kubie Fidela Castro, Waszyngton nie był z tego zadowolony. Stany Zjednoczone Ameryki nałożyły surowe sankcje na Wenezuelę, blokując import ropy od Petróleos de Venezuela, Sociedad Anónima. Zakazali również rządowi Wenezueli dostępu do amerykańskiego systemu finansowego. Maduro próbował złagodzić sytuację, drukując pieniądze, co doprowadziło Wenezuelę do lat hiperinflacji. Inflacja wzrosła do prawie dziesięć milionów procent do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wenezuelski boliwar, narodowa waluta, stał się praktycznie bezwartościowy, więc kraj zaczął używać dolara amerykańskiego. Wielu Wenezuelczyków uciekło z kraju z powodu narastającego kryzysu humanitarnego. Miliony ludzi udały się do Kolumbii i innych sąsiednich krajów, a wielu próbowało przedostać się do Stanów Zjednoczonych. Wszystkie te czynniki spowodowały niepokoje w kraju. Jednak Maduro użył represji politycznych i cenzury, aby utrzymać swój naród w ryzach. Zaczął też manipulować wyborami. W dwa tysiące osiemnastym roku wygrał reelekcję. Prawie sześćdziesiąt krajów nie uznało jego zwycięstwa za legalne. Wśród tych krajów były Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone uznały Juana Guaidó za tymczasowego przywódcę. Jak więc możliwe, że Maduro nie poniósł konsekwencji? Jak utrzymał swój reżim przy życiu? Odpowiedź tkwi w jego pozostałych sojusznikach handlujących ropą naftową. Były to między innymi Kuba, Iran, Rosja i Turcja. Rosja wysłała wojska do Wenezueli. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Rosja i Chiny wciąż wspierają reżim Maduro. Pomagali mu omijać sankcje. Poza tym Maduro ma jeszcze sojusznika na Bliskim Wschodzie, Hezbollah. Libańska organizacja terrorystyczna jest sponsorowana przez Iran. Teheran i Caracas łączy antyamerykanizm, oba to autorytarne reżimy. Maduro nawet dołączył do Iranu, głośno popierając inwazję Rosji na Ukrainę. W dwa tysiące dwudziestym drugim Maduro odwiedził Teheran i podpisał dwudziestoletnią umowę z Iranem.
Zadeklarował również przystąpienie do tak zwanej osi oporu Iranu przeciwko Stany Zjednoczone Ameryki i Zachodowi. Maduro umożliwił Iranowi bezpośrednie działania w Wenezueli w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W Argentynie zatrzymano samolot towarowy z Wenezueli. Na pokładzie było pięciu Irańczyków, z których dwóch było powiązanych z Islamską Gwardią Rewolucyjną, I R G C. I R G C została także uznana przez Departament Stanu Stany Zjednoczone Ameryki za organizację terrorystyczną. Iranowi również pozwolono budować zakłady produkcyjne dronów wojskowych, a Maduro kupił irańskie drony. W zasadzie Wenezuela stała się latynoamerykańskim centrum broni Iranu. Iran wykorzystał również Wenezuelę do prowadzenia tych samych represyjnych działań, które stosuje u siebie w kraju. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku F B I udaremniło spisek, by wysłać irańskiego dysydenta z Stany Zjednoczone Ameryki do Wenezueli. Stamtąd planowali zabrać tego aktywistę z powrotem do Iranu na ukaranie. To tworzy podłoże dla relacji Hezbollahu i Wenezueli. Hezbollah jako pełnomocnik Iranu ma takie same przywileje jak Korpus Strażników Rewolucji Islamskiej w Wenezueli i rozszerzył działalność na Amerykę Południową. Rzekomo kieruje siatką terrorystyczną w trójkącie Brazylii, Paragwaju i Argentyny. Operacja ta przynosi Hezbollahowi ogromne zyski, wzmacniając jego siłę militarną. Te powiązania umożliwiły Hezbollahowi ataki na półkuli zachodniej. Przykładem są zamachy Hezbollahu na ambasadę Izraela w Argentynie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku i żydowskie centrum w Buenos Aires w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Ta gałąź Hezbollahu to Organizacja Bezpieczeństwa Zewnętrznego. Organizacja Bezpieczeństwa Zewnętrznego lub Jednostka dziewięćset dziesięć. W dwa tysiące dwudziestym Departament Sprawiedliwości Stany Zjednoczone Ameryki ujawnił spisek narkoterrorystyczny. W spisek zaangażowani byli syryjsko-wenezuelski parlamentarzysta, członkowie rewolucyjne siły zbrojne Kolumbii, kartele narkotykowe z Meksyku, Iranu, Syrii i Hezbollah. Mimo udaremnienia spisku, jednostka dziewięćset dziesięć Hezbollahu nadal działa w Ameryce Łacińskiej. Nadal współpracuje z lokalnymi gangami i kartelami, czerpiąc zyski z handlu narkotykami. Obecny przywódca Organizacja Bezpieczeństwa Zewnętrznego, Abdallah Safadin, to wysłannik Hezbollahu do Iranu i kuzyn sekretarza generalnego. Kolejnym ważnym liderem Hezbollahu w Wenezueli jest Adham Hussein Tabadża. Tabadża pomaga prowadzić schematy prania pieniędzy Hezbollahu w Wenezueli. Obejmują zaawansowane mechanizmy inwestycyjne oraz działalność na gotówce i kredycie. Jednym z nich jest Al-Inma Inżynieria i Kontrakty. Ta firma ma siedzibę w Libanie i Iraku, a jej lider Jihad Mohamed Jansu posiada wenezuelski paszport. Tabasza i Safadin mają szerokie powiązania z dużymi sieciami przestępczymi w regionie, Także poza Wenezuelą. Mają udziały w tekstyliach, wołowinie, węglu drzewnym, elektronice, turystyce, nieruchomościach i budownictwie. Wszystkie te firmy służą do prania pieniędzy dla Hezbollahu. Hezbollah wykorzystał również dużą diasporę libańską, nie tylko w Wenezueli, ale w całym regionie. To jest podobne do tego, jak wenezuelskie gangi również wykorzystują swoich rodaków mieszkających za granicą. Libańska społeczność w Wenezueli nieświadomie pomagała Hezbollah jako specjaliści od logistyki, zbierając i przenosząc pieniądze. Są zatrudniani jako prawnicy, księgowi lub przedsiębiorcy. Siatka wsparcia Hezbollahu w Wenezueli to rodzinne klany działające w nielegalnej gospodarce Maduro. Jest również głęboko zakorzeniona w wewnętrznych kręgach politycznych reżimu, więc dzięki całej tej sieci wsparcia Maduro jeszcze bardziej umocnił swój reżim. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku znów zmanipulował wybory, przejmując kontrolę nad Zgromadzeniem Narodowym. Wiele krajów ponownie tego nie uznało, a opozycja zbojkotowała głosowanie. Bojkot poparły Stany Zjednoczone Ameryki, Kanada, Unia Europejska i Organizacja Państw Amerykańskich. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku opozycja została rozbita. W tym czasie stosunki Stany Zjednoczone Ameryki z Wenezuelą zaczęły się poprawiać. Administracja Bidena zezwoliła Chevronowi na częściowe wznowienie działalności w Wenezueli. Ceny ropy wzrosły gwałtownie przez wojnę na Ukrainie. W odpowiedzi Maduro podjął rozmowy z Waszyngtonem. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jego reżim zgodził się przeprowadzić wolne i uczciwe wybory w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Waszyngton następnie zniósł część sankcji nałożonych na wenezuelską ropę i gaz. Jednak ten trend odwrócił się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Maduro nie przedstawił planu przeprowadzenia wolnych wyborów i zaczął prowokować Gujanę. To ponowienie wielowiekowego sporu terytorialnego między tymi krajami. O jakie terytorium chodzi i dlaczego? Bogaty w ropę region Escobedo? Wyglądało na to, że Maduro był gotów rozpocząć wojnę z Gujaną o to terytorium. Z tego powodu administracja Bidena znów nałożyła sankcje. Sytuacja pogorszyła się po ogłoszeniu zwycięstwa Maduro w wyborach prezydenckich dwa tysiące dwudziestego czwartego. Opozycja także ogłosiła zwycięstwo w tych wyborach. Napięcie wzrosło, gdy Donald Trump wrócił do Białego Domu. Trump przez rok zaostrzał przepisy azylowe i deportował ponad dwieście domniemanych członków gangów z Wenezueli. Stany Zjednoczone i Wenezuela wymieniły więźniów przy mediacji Salwadoru. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego prokurator generalna Pam Bondi ogłosiła pięćdziesiąt milionów dolarów nagrody za informacje prowadzące do aresztowania Maduro. Było to podwyższenie istniejącej nagrody w wysokości dwudziestu pięciu milionów dolarów oferowanej przez Departament Sprawiedliwości. Administracja Trumpa rozpoczęła budowę dużej obecności wojskowej Stany Zjednoczone Ameryki na Morzu Karaibskim. Administracja tłumaczy to walką z nielegalną imigracją i handlem narkotykami.
Zatrzymajmy się jednak na chwilę. Najpierw omówmy problem przestępczości i przemocy gangów w Wenezueli, zanim przejdziemy do ataków łodzi i dronów. To wynika z gospodarczych skutków ostatnich dekad, o których już mówiliśmy. Jest to również związane z wszechobecną korupcją i autorytaryzmem Nicolasa Maduro. Najnowszy rozdział gospodarczej tragedii Wenezueli doprowadził do kryzysu humanitarnego. Od dwa tysiące czternastego roku hiperinflacja i korupcja spowodowały niedobory żywności i leków. Rząd nie utrzymał stabilnej sieci energetycznej, co spowodowało ciągłe przerwy w dostawie prądu. Nie był też w stanie zapewnić odpowiednich usług socjalnych. Na dodatek szerzyły się choroby zakaźne. Wenezuela stała się jednym z najbiedniejszych krajów świata, a średni dochód to tylko siedemdziesiąt dwa centy. Prawie dziewięćdziesiąt sześć procent wenezuelskich gospodarstw domowych znajduje się w stanie ubóstwa. Te warunki przez lata stworzyły idealne podłoże dla przejęcia kontroli przez przestępczość. Przestępczość zorganizowana była w Wenezueli już przed dwa tysiące czternastym rokiem. Omówmy niesławny kartel synów. Nazwa pojawiła się, gdy dwóch członków wenezuelskiego Narodowego Dowództwa Antynarkotykowego oskarżono o handel narkotykami. Współpracowali z C I A, infiltrując kolumbijskie kartele narkotykowe, przemycające kokainę do Stany Zjednoczone Ameryki. Nazwa pochodzi od słonecznych emblematów na mundurach. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku sytuacja stała się ciekawsza. W tym roku członkowie rewolucyjnego ruchu boliwariańskiego dwieście Cháveza rzekomo utworzyli nową grupę zajmującą się handlem narkotykami. To ci sami ludzie, którzy uczestniczyli w nieudanym zamachu stanu Cháveza w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Grupa była znana jako Kartel Boliwariański, Kartel Bolivariano. Widzisz, warunki korupcyjne lat dziewięćdziesiątych pozwalały łatwo zarabiać pieniądze, zwłaszcza na handlu narkotykami. Nazwa Kartel Słońc powróciła w dwa tysiące czwartym roku, gdy reżim Cháveza został w pełni ustanowiony. Mówiono, że więcej wojskowych było zaangażowanych w tę grupę, a poważniejszym problemem było nadanie wojsku przez Cháveza bezprecedensowej władzy. Był to jeden z powodów złego zarządzania Petróleos de Venezuela Sociedad Anónima. Ostatecznym momentem było wyrzucenie Drug Enforcement Administration z Wenezueli przez Cháveza w dwa tysiące piątym roku. To od razu zwiększyło atrakcyjność kraju dla przemytu narkotyków. Potem oskarżenia zaczęły się mnożyć. Pojawiły się doniesienia, że siły bezpieczeństwa Hugo Cháveza organizowały transporty narkotyków przez Wenezuelę. Pojawiły się też doniesienia o współpracy wenezuelskiego wojska z kolumbijskim Rewolucyjne Siły Zbrojne Kolumbii w handlu narkotykami. Wielka Brytania oskarżyła Wenezuelę o udostępnianie baz lotniczych kolumbijskim samolotom przemycającym narkotyki. Z powodu wszystkich tych zarzutów Waszyngton powiązał teraz samego Maduro z kierownictwem kartelu synów.
To logiczne, bo większość oskarżonych to oficerowie wojskowi mianowani przez Maduro. W dwa tysiące dwudziestym rząd Stany Zjednoczone Ameryki oskarżył Maduro i innych urzędników o kierowanie kartelem synów. Jest jeszcze jeden ważny gracz w wenezuelskim narkobiznesie. Tren de Aragua, czyli pociąg z Aragua. Ta grupa powstała w dwa tysiące czternastym roku, dokładnie w środku kolejnej większej katastrofy gospodarczej. Ta grupa wyrosła wewnątrz więzienia Tocorón. Więzienie to znajduje się w wenezuelskim stanie Aragua, stąd nazwa grupy. Nazwa tej grupy może być również powiązana ze związkiem kolejowym, budującym pociąg między Caracas a Araguią. Gang przejął kontrolę nad więzieniem Tocorón. Tam prowadzili zoo, basen, dyskotekę, restaurację i bar. Jego przywódcy organizowali napady, porwania i morderstwa, wszystko zza krat. Tragedia gospodarcza, która dotknęła Wenezuelę, zmusiła gang do wyjścia na arenę międzynarodową. Wykorzystali niemal osiem milionów Wenezuelczyków, którzy uciekli z kraju, rekrutując wśród nich nowych członków. Gang założył bazy w sąsiednich krajach, takich jak Kolumbia, Peru i Chile. Stamtąd przemycali zarówno ludzi, jak i narkotyki. Zajęli się też haraczami i prostytucją. Najgłośniejsza zbrodnia wydarzyła się w zeszłym roku. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku uprowadzili i zabili Ronalda Ojedę. Ojeda był byłym oficerem armii wenezuelskiej, który spiskował przeciwko reżimowi Maduro. Uciekł do Chile. Tam gangsterzy, udając chilijskich policjantów, porwali i zamordowali go. Jego ciało umieścili w walizce i zalali cementem. Tren de Aragua rozprzestrzenił się teraz także na Stany Zjednoczone. W Stany Zjednoczone Ameryki dostępnych jest siedemdziesiąt tysięcy wenezuelskich migrantów do rekrutacji. Rzekomo byli zamieszani w postrzelenie dwóch policjantów. New York Police Department zabili też byłego wenezuelskiego policjanta na Florydzie. Administracja Bidena uznała ten gang za międzynarodową organizację przestępczą. W tym roku administracja Trumpa uznała ją za zagraniczną organizację terrorystyczną. Teraz wszyscy jesteśmy na bieżąco. Odkąd ponownie objął urząd, prezydent Trump wznowił kampanię maksymalnej presji wobec Wenezueli. Jego administracja wciąż oskarża Wenezuelę o przemyt kokainy do Stany Zjednoczone Ameryki. Rząd także uznał kartel Słońc za organizację terrorystyczną. To oznacza, że Maduro jest obecnie domniemanym przywódcą organizacji terrorystycznej. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego Trump potajemnie nakazał Pentagonowi użycie wojska przeciwko latynoamerykańskim kartelom narkotykowym. Podwojono nagrodę za Maduro, po czym Stany Zjednoczone Ameryki wysłały flotę wojenną w stronę wód Wenezueli. Na pokładach było ponad cztery tysiące pięćset marynarzy i marines. Potem nastąpił atak łodzi. drugiego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku Amerykanie zaatakowali łódź rzekomo należącą do Tren de Aragua. Ta łódź rzekomo przemycała kokainę do Stanów Zjednoczonych.
Atak zabił jedenaście osób. Ten atak był bezprecedensowy, ponieważ brała w nim udział tylko marynarka wojenna, a nie Straż Przybrzeżna. Pozostała flota marynarki wojennej stacjonuje na Morzu Karaibskim. Seria ataków może sugerować głębsze zamiary wobec Wenezueli. Pojawiają się spekulacje o możliwej interwencji Stany Zjednoczone Ameryki w celu zmiany reżimu w Wenezueli. Ten scenariusz nadal wydaje się mało prawdopodobny, ale Stany Zjednoczone wciąż wzmacniają wojska w regionie. Do października sto sześćdziesiąty Pułk Lotnictwa Operacji Specjalnych latał śmigłowcami przy wybrzeżach Wenezueli. Amerykańskie wojsko wysłało też trzy bombowce B pięćdziesiąt dwa do regionu. Amerykańskie wojsko rozmieściło tam też atomowy okręt podwodny. Administracja Trumpa nakazała też zerwać wszelkie kontakty dyplomatyczne z Caracas. Trump pozwolił teraz nawet C I A na podjęcie tajnych działań w Wenezueli. Więc gdzie to zostawia Wenezuelę? Jej historia może pokazać, jak bogactwo może szybko popaść w kryzys, gdy korupcja i władza się ze sobą mieszają. Wieloletnie złe zarządzanie i słabe instytucje umożliwiły przejęcie władzy przez gangi przestępcze. Najbardziej cierpią Wenezuelczycy, co skłania do refleksji nad możliwymi innymi rozwiązaniami. Co by było, gdyby Wenezuela nie postawiła wszystkiego na jedną kartę, jaką była ropa naftowa? Co by było, gdyby zdywersyfikowała swoją gospodarkę? Co by było, gdyby przywódcy podjęli inne decyzje? Moglibyśmy godzinami dyskutować o tych alternatywnych scenariuszach, ale najważniejsze jest to, jak teraz iść naprzód. Otwarte obalenie reżimu sponsorowanego przez Stany Zjednoczone Ameryki byłoby trudne do utrzymania, co pokazuje przykład Afganistanu. Jednak dalsza presja dyplomatyczna może przynieść efekt. Wenezuelskie społeczeństwo naprawdę chce zmiany. Możliwe są opcje demokratycznego rządu w Wenezueli. Wciąż są tacy jak Maria Corina Machado i Edmundo González. Opozycja prowadziła w zeszłorocznych wyborach i ma mocne dowody na zwycięstwo nad Maduro. Reżim Maduro nadal rządzi, mając wielu sojuszników. Podsumowując, nie możemy wiedzieć, co przyniesie przyszłość Wenezueli, ale znamy historię. Niech Wenezuela będzie przestrogą przed nadmierną śmiałością. Posiadanie miliardów z ropy nie zapewnia sprawiedliwości, dobrobytu ani szczęścia. Jeśli masz dość czerpania wiadomości z mediów należących do miliarderów, lobbystów i rządowych rzeczników, pokochasz Global Recaps. To bezpłatny newsletter wyjaśniający, co naprawdę dzieje się na świecie. Od wojny Rosji z Ukrainą po działania Chin. Bez sponsorów, reklam, cenzury czy korporacyjnych filtrów. Bez manipulacji, tylko czysta geopolityka. Takie analizy, których większość głównych mediów unika. Piszę samodzielnie, odpowiadam przed wami, a nie przed salą konferencyjną w Nowym Jorku czy Pekinie. Jeśli szukasz miejsca, gdzie prawda wciąż ma znaczenie, gdzie nagłówki nie są na sprzedaż i gdzie światowe historie opowiadane są takimi, jakimi są, dołącz do Global Recaps już teraz. Kliknij link w opisie lub wejdź na global recaps kropka com i zarejestruj się. To nic nie kosztuje, zajmie dziesięć sekund, a ten e-mail co tydzień naprawdę warto otworzyć.